W poprzednim filmie omawialiśmy nowe sterowanie radiowe Juuko rozbudowane o potencjometr do płynnej regulacji prędkości ruchu odbiornika. Dziś pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda w praktyce. Sterowanie zostało skonfigurowane do współpracy z sześciosekcyjnym rozdzielaczem firmy Ponar z regulatorem przepływu oleju hydraulicznego. Zestaw ten umożliwia sterowanie sześcioma odbiornikami dwukierunkowego działania. Może to być sześć siłowników, sześć silników hydraulicznych lub jakaś mieszana aplikacja. W zależności od Waszych potrzeb jesteśmy w stanie skonfigurować takie zestawy do obsługi od jednego do sześciu odbiorników dwustronnego działania, w których przepływ oleju jest do pięćdziesięciu litrów na minutę. Po podłączeniu zasilania pod centralkę sterowania radiowego, radio uruchamiamy w ten sposób, iż wykręcamy grzybek start, odblokowujemy go i naciskamy zielony przycisk, aby aktywować zestaw. Możemy sprawdzić działanie sterowania radiowego, naciskając kolejne przyciski na pilocie, a na sygnalizatorach diodowych znajdujących się na wtyczkach widzimy, która aktualnie cewka ma podawane napięcie. W tym momencie możemy zacząć sterować odbiornikami. Sterowanie polega na naciśnięciu jednego z przycisków kierunkowych na pilocie, a następnie regulację prędkości potencjometrem, który znajduje się nad przyciskami. Zmiana kierunku ruchu odbiornika to naciśnięcie przeciwległego przycisku do danego odbiornika i ponownie możemy regulować prędkość. Analogicznie dla pozostałych czterech odbiorników naciskamy kolejne przyciski kierunkowe i regulujemy pokrętłem prędkości. Jak zauważyliście, mamy cztery pary przycisków kierunkowych i aż sześć odbiorników. Dlatego, że pilot posiada cztery przyciski z podwójną funkcją działania. Pojedynczym naciśnięciem przycisku zielonego start przełączamy sobie z pierwszej na drugą funkcję dolnych czterech przycisków i w ten sposób tymi samymi przyciskami obsługujemy inne odbiorniki. Diody sygnalizacyjne umieszczone na pilocie z opisem jeden i dwa informują nas, którą parę odbiorników obsługujemy w danym momencie. Czy to jest pierwsza funkcja, czy też druga funkcja klawiszy dwufunkcyjnych.
Jeżeli podobał Ci się ten film i jesteś zainteresowany takimi sterowaniami, skontaktuj się z nami, a przygotujemy dla Ciebie odpowiedni zestaw.